بس ثيابي وولادي، بس ثيابي وولادي كل شيء ضل هنيك واجينا له. أول ما أجينا يعني كتير تحطم عن نفسيتنا، كنا نبكي كل يوم. يعني كمان هو زوجي ما اشتغل كتير. يعني إذا هلا أنا بدي أقول يمكن تقول عم تبالغ، لا والله ما عم بالغ ولا شيء. يعني إجا أيام علينا يعني ما كان في حق رابطة خبز معنا، يعني كتير تعذبنا هون. يعني إذا في أمان أولاد يروح على المدرسة وزوجي يشتغل كمان، الحمد لله وين ما تكون. شو بدي يسوي الواحد؟
بعد ما صارت هاي الأوضاع يعني كل الشيء اللي سويناه اللي بنيناه يعني كله راح انهدم، يعني هسه احنا رجعنا على الصفر، ما نعرف هسه بعد اللي قدامنا شنو واللي ورانا شنو، يعني ما هسه مستقبل تقريبا ما ظل عندنا مستقبل. فقدنا كل شيء، فقدنا يعني الحرب أخذت منا كل شيء، منزل، الشغل، خسرت كثير من أصدقائي من أقاربي، راحوا يتوفوا خلال الحرب توفوا.
هسه حاليا يعني فرق كبير، صحيح احنا بمخيم قاعدين مكاننا ضيق ونوبات اكو سلبيات كثيرة هنا، يعني تربيه أطفالنا شغلات كثير سلبيات هنا، بس الحمد لله شيء أحسن من شيء. اولا اجتمعت باهلي، يعني أحس بالأمان على اطفالي، هناك ما كنا نحس بالأمان، يعني مستقبل اطفالي مجهول، ما اعرف شيء ايش راح يصير بينا.
My name is Margaret. Nice to meet you. Margaret. My name is Muhammad. Nice to meet you, Muhammad. Margaret. Mustafa. Nice to meet you, Mustafa. Margaret.
Wszyscy, do których domów wchodzimy, powtarzają właściwie tą samą historię, tylko w troszeczkę innych detalach. Straciliśmy wszystko. Kochaliśmy nasz kraj, kochaliśmy nasze miasto, naszą wioskę, mieliśmy przyjaciół i krewnych, a teraz siedzimy w obozie i nie wiemy, kiedy stąd wyjdziemy, nie wiemy, co się wydarzy, nie wiemy, czy wrócimy do siebie. To są uchodźcy syryjscy, którzy uciekli z Syrii w trakcie konfliktu. Mieszkają w obozach już 3, 4, 5 lat. Stracili domy, stracili pola uprawne, firmy, samochody, cały dobytek. Inni to irackie rodziny, które też uciekały przed państwem islamskim i też zostawiły domy, zostawiły swoje dokumenty, dobytek, wszystko.
Ci ludzie potrzebują przede wszystkim dostępu do opieki medycznej, dostępu do lekarza. Tak naprawdę obóz jest często położony bardzo daleko od miasta, kilkanaście kilometrów. W momencie, kiedy coś się dzieje, kiedy choruje dziecko, kiedy kobieta jest w ciąży, nie ma lekarza w obozie. I Polska Misja Medyczna zapewnia tym ludziom dostęp do opieki pediatry, dostęp do opieki ginekologicznej, dostęp do opieki lekarza rodzinnego, internisty, a także bezpłatne lekarstwa. To jest to, co jest tak naprawdę pierwszą potrzebą każdego mieszkańca obozu. Jesteśmy w kontenerze, gdzie mieści się gabinet lekarski lekarza pediatry. Widzimy w tej chwili badanie dziecka, które ma ból brzucha. Nasza lekarka jest lekarzem pediatrą. Pochodzi z Mosulu, jednak jej dom został zburzony i przeprowadziła się do Erbilu. Pracuje z nami od początku projektu. Po badaniu takiego dziecka zostaje wypisana mu recepta, a mama pójdzie do sąsiedniego kontenera, gdzie jest apteka, żeby dostać receptę. Jesteśmy po prostu wokół cyklonu. To jest apteka w obozie, która obsługuje recepty wydawane przez naszą dwójkę lekarzy wszystkim kobietom i dzieciom i też mężczyznom. Po prostu nasza farmaceutka zwija się zawsze jak w ukropie przez te parę godzin pracy. Musi przeczytać receptę, wyjaśnić kobiecie, jak brać leki, w jakich dawkach i w jakich porach dnia. Jak widzicie, ten stos recept to już jest dzisiejszy dzień, a to dopiero 2 godziny pracy, a przed nami jeszcze kolejne 3. Więc tych recept będzie taka górka. Polska Misja Medyczna pracuje w 5 obozach guberni Erbil i w jednym obozie w Diala. Łącznie opiekujemy się i niesiemy pomoc medyczną dla ponad 42 tysięcy osób. I ta nasza pomoc trwa już 3 lata. Tutaj jest informacja o tym, że razem z organizacją Terre des Hommes Polska Misja Medyczna z funduszy Polish Aidu prowadzi opiekę medyczną dla mieszkańców obozu. Bardzo się cieszę, że ten baner tutaj wisi właśnie na wjeździe do obozu, że są tutaj logotypy naszej organizacji partnerskiej Terre des Hommes, Polskiej Pomocy i Polskiej Misji Medycznej i że robimy pomoc medyczną tam, gdzie jej nie ma, bo tak naprawdę jesteśmy jedynymi organizacjami, które tutaj mają pierwszą pomoc medyczną dla kobiet i dzieci w obozie. Nasza klinika mobilna dociera do każdego z obozów jeden raz w tygodniu. Pod opieką mamy 5 obozów, 5 roboczych dni tygodnia, w każdy dzień klinika jest w innym obozie, gdzie ma przygotowane gabinety, do których wchodzą nasi lekarze z kliniki, są przygotowane kontenery, gdzie znajduje się apteka.
Lekarze badają pacjentów, wypisują recepty i natychmiast te recepty są realizowane obok w kontenerze, gdzie nasza farmaceutka te leki bezpłatnie wydaje.
We dispense already 30 boxes of cough syrup till now, with one, and already we receive 170 patients.
Polska Misja Medyczna jest jedyną organizacją w irackim Kurdystanie, która ma gabinety dentystyczne pomagające uchodźcom. W obozie All One One w prowincji Diyala w Iraku pracuje nasz gabinet dentystyczny od 2 lat. To są zdjęcia pacjentów, którzy tutaj byli leczeni w tym gabinecie. Tutaj na przykład widzimy no, niesamowitą rzecz, a mianowicie uzupełnienie ułamanej jedynki u dorosłej kobiety, no, to jest zdjęcie w trakcie leczenia, a to jest po prostu efekt końcowy. No, to jest niesamowite, że w takich bardzo prostych warunkach, mając instrumenty i tak naprawdę bardzo dobre materiały, można osiągnąć taki efekt. Tu mamy takie lalki, których używa się do zabawiania dzieci, jak leżą na fotelu, żeby po prostu skupiły się nie na wiertle i lekarzu, tylko żeby się skupiły na po prostu zabawie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku otworzymy tych gabinetów więcej i będziemy mogli pomóc większej ilości osób. Wszyscy wiemy, że życie z bólem zęba jest nie do wytrzymania i chcemy, żeby ten ból zniknął, ale chcemy, aby stało się to w taki normalny, cywilizowany sposób, taki jak w Polsce. Chcemy te zęby leczyć, nie chcemy ich wyrywać. W tym roku kupiliśmy wysokiej klasy sprzęt diagnostyczny do szpitala w Kalar. To są najwyższej jakości urządzenia, które służą do analizy krwi. Te urządzenia obsługują kilkuset pacjentów w ciągu tygodnia.
Of course, like based on the assessment and the research we've done in all the locations we're now operating the mobile clinic we have, we know that this project is very significant, of course, for the help for the people of concern we are, of course, serving in all those locations. In the IDP camps, for example, we are the only medical or health service provider.
Cieszymy się, że logo Polish Aid jest wszędzie, jest znane, jest rozpoznawalne. Kiedy mówimy PMM, używamy takiego skrótu od Polish Medical Mission. Wszyscy wiedzą, o PMM, Polish Aid, tak, tak, mamy lekarza, byliśmy z naszym dzieckiem. Dzięki Wam nasze dziecko zostało wyleczone, dzięki Wam urodziła się szczęśliwie nasza córka. To jest dla nas niesamowita radość i mam nadzieję, że zarówno logo Polish Aid, jak i Polskiej Misji Medycznej, Polish Medical Mission nie zniknie z obozów, gdzie jesteśmy.
My name is Margaret and I am from Poland, from Polish organization called Polish Medical Mission. I am very happy and I am very thankful that you accepted our kind request to share your story as Syrian refugees in the camp. It is very important for us to hear the voice of the Syrian refugees that are living in the camp. Kiedy wchodzi się do namiotu, do kontenera, do podmurowanego domu, gdzie mieszka rodzina, która uciekła z Syrii albo uciekła z Mosulu, słucha się tych historii i słucha się próśb, to wtedy wiadomo, jak wiele jeszcze jest do zrobienia, jak wiele rodzin potrzebuje pomocy na przykład w leczeniu cukrzycy, w leczeniu nadciśnienia, w dostępie do okulisty. To chcemy robić w przyszłym roku. Chcemy, aby nasza opieka była bardziej specjalistyczna, ale też objęła leczenie chorób chronicznych, leczenie chorób, których lekarz pierwszego kontaktu nie jest w stanie wyleczyć. Chcemy zająć się dziećmi, które mają niepełnosprawności i chcemy, aby miały dostęp do rehabilitanta, który nauczy mamę, w jaki sposób w obozie, codziennie w swoim domu, namiocie rehabilitować chore, niepełnosprawne dziecko. To jest bardzo ważne. Także w przyszłym roku przed nami wiele zadań. Dla nas ważne jest to, aby Polacy zobaczyli w uciekinierach z Syrii trochę samych siebie. Inne państwa pomogły Polakom uciekającym spod bomb. Myślę, że my też możemy zrozumieć te rodziny, które uciekają od śmierci. Stąd my na Bliskim Wschodzie. Chcemy pokazać solidarność, chcemy pokazać, że rozumiemy tę sytuację, że mamy taką historię też w naszych rodzinach i w historii Polski. I że to jest dla nas ważne, że świat pamięta i że nie zapomniał o Syrii, nie zapomniał o Syryjczykach, nie zapomniał o irackich rodzinach.